Witam, siemaneczko, Buch Blantowski z nowym filmikiem z GTA 5 i pokażę dzisiaj dla Was petardę. Pokażę Wam, jak kopiować, jak kupić sobie całe garaże tych pojazdów mule, które są potrzebne na straty do nowego kopiowania samochodów solo, tego, którego pokazałem ostatnio. Pierwsze co robicie, potrzebujecie jakiś samochód, jakikolwiek, jedziecie nim do bunkra, wjeżdżacie nim do swojego mobilnego centrum operacyjnego. Robicie to po to, że jeżeli wam się nie uda, możecie później tylko odrodzić się w bunkrze i wyciągnąć sobie taki samochód z mobilnego. Jest to dużo łatwiej niż jeżeli byście po prostu wjechali tylko do bunkra i robili tego glitcha. Więc wjeżdżamy do mobilnego. W mobilnym musicie mieć przechowywalnię pojazdów. Nie może być to warsztat pojazdów i zbrojeń. I wyjeżdżamy tym samochodem na zewnątrz. Wysiadamy z niego, jakikolwiek samochód, to nie ma znaczenia jaki samochód to będzie. No i tak jak przy poprzednim glitchu wyciągamy telefon, wchodzimy w szybkie dołączanie, szybkie akcje, misje kontaktowe. No i odpalamy tutaj tą misję samemu. Jakby wam się pokazała opcja ze znajomym, musicie wybrać tą opcję samemu. No i tutaj czekamy tak samo jak i wcześniej, aż pokaże się 1, 2 lub 3 z 4. Wtedy szybko wyciągamy telefon i jeszcze raz dołączamy na misję kontaktów. Znowu czekamy, aż jest opcja dobierania. Znowu wyciągamy ten telefon i znowu jeszcze raz dla pewności, trzeci raz wyszukujemy kolejny raz tą misję kontaktową i czekamy, aż pojawi się dołączanie. Ja to robię 3 razy, bo teraz już ten samochód nie znika z minimapy i tak naprawdę ciężko wyczuć ten moment, kiedy to się udało. Mi się wydaje, tak zauważyłem, że jeżeli mi się uda, to jeżeli zanim wyjdę tutaj z bunkra, próbuję otworzyć menu interakcji, to ono się po prostu nie otwiera i mi się wydaje, że wtedy właśnie ten glitch zadziałał, że zglitchowaliście się poprawnie. Jak jesteście w bunkrze, nie możecie wyciągnąć swojego kurwa menu interakcji. Dobra, udajemy się teraz do klubu nocnego. Tutaj proponuję użyć helikoptera SecuroServ, bo jak użyjecie jakiegoś swojego pojazdu, to się to nie uda. Nie będzie pojazdu z powrotem w bunkrze, więc wysiadamy, wyjeżdżamy tym mule, on znika, wracamy do bunkra.
I wsiadamy do tego samochodu. W tym momencie zmienia się tablica rejestracyjna tego pojazdu i żeby zapisać sobie ten pojazd, musicie wjechać nim do swojego mobilnego centrum operacyjnego i tutaj jeszcze raz przypominam, że potrzebne jest przechowywalnia pojazdów. Po wjechaniu tym samochodem nie wyjeżdżacie nim na zewnątrz, bo zamrozi was, ustawiacie sobie odrodzenie na klub nocny i odszukujecie nową sesję. Tak, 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 takie to jest proste. Po odrodzeniu się tutaj już w klubie nocnym na nowej sesji już jest z górki, najtrudniejsze jest zrobione, jeszcze tylko teraz zostaw łapę do góry. Zapraszam do podbijania moich filmików, jest nowa opcja, takie mniejsze i średnie kanały mają opcję podbijania, czyli tam gdzie macie komentarze można to przesunąć w bok i kliknąć podbij, to nic Was nie kosztuje, a z pewnością pomaga w rozwoju kanału. Więc wracamy do filmiku. Jak zejdziemy w klubie nocnym, wchodzimy do piwnicy numer 2, tam gdzie stało mule, stoi ten samochód, który żeśmy sobie tutaj używali. Jedziemy nim do innego garażu, do jakiegoś innego garażu, gdziekolwiek. No i po wjechaniu tym samochodem do innego garażu otwieramy telefon, wchodzimy w internet, Warstock i wchodzimy na mule. Pokazuje nam się podczas kliknięcia na mule, że możemy go wstawić do klubu nocnego i tutaj tak naprawdę nieważne, który klub nocny wybierzecie, czy piwnica numer 1, 2, 3, 4, to nie ma znaczenia. Klikacie potwierdź, potwierdzacie ten następny komunikat i samochód jest sprzedany. Tutaj warto sobie cały garaż zapełnić samochodami na straty, jakimiś Elegy w klubie nocnym, tam gdzie będziecie trzymali to mule, no bo musicie zamienić później wasze mule na samochód na straty. Tutaj w międzyczasie oczywiście zapraszam Was, chętne osoby grające na komputerze, na PC, w GTA 5, na Legacy lub na Enhanced, czyli nieważne czy stara, nowa wersja gry. Mam dla Was opcję doładowań, możecie sobie u mnie zamówić modowane konto, stroje, kasa, level, pojazdy, odblokowania wszelkiego rodzaju, trofea, postępy kariery, statystyki KD, czas gry, mordo, mów co chcesz, a ja to dla ciebie zrobię. Tak, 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 takie to jest proste. Wyjebane stroje, wyjebane w kosmos samochody, statystyki, wszystko jest kurwa cycuś glancuś, jest petarda. Dobra, i teraz tak, jak już kupicie ten pierwszy samochód, to i przeszedłem na faceta, bo na facecie tak naprawdę robiłem, a ten początek musiałem sobie tylko dograć, żeby było wiadomo na filmiku, o co chodzi. Dalszą część już robię na facecie, ale wy nie musicie zmieniać swoich postaci, możecie to robić wszystko na jednej postaci.
Tutaj jak kupicie tego pierwszego mule, musicie polatać po swoich garażach i w którymś z garaży zrespi się wam to mule. Ono nie zrespi się w tym garażu, do którego go kupicie, czyli do tego waszego klubu nocnego, tylko ono zrespi się w jednym z waszych garaży, który już posiadacie, i ono się zrespi w miejscu, gdzie pojazd numer 2 stoi. Więc warto się upewnić, że w waszych garażach w pozycji numer 2 w garażu nie stoi żaden fajny samochód, bo możecie go wtedy stracić. Najprawdopodobniej to mule będzie w drugim garażu od góry na waszej liście, ale nie zawsze, nie zawsze. Jeżeli nie będzie w drugim garażu na liście od góry, to musicie po prostu polatać po tych waszych garażach, pojeździć i sprawdzić, w którym garażu to mule jest. Jak już znajdziecie, to jest dobra sprawa, jest już z górki, no bo on zawsze będzie się respił w tym samym garażu. Jak już znajdziecie tego mule, dzwonicie do swojego mechanika, dzwonicie po samochód z klubu nocnego, to Elegy na straty, no i bierzecie Elegy, wjeżdżacie tym samochodem do garażu, w którym stoi to mule, które żeście prędzej kupili, no i podmieniacie ten samochód za mule. Samochód na straty zamieniacie za mule. Wyciągacie telefon, Warstock, no i znowu kupujecie tego niestandardowego mule. Ważne, żeby kupywać tego, co ja kupuję. I znowu wybieracie sobie klub nocny, poziom numer 2, potwierdzacie te komunikaty. Samochód jest już kupiony i znowu wychodzicie na zewnątrz, dzwonicie do mechanika, wzywacie z klubu nocnego wasze Elegy na straty. Wasze mule będzie w tym garażu, z którego bierzecie Elegy. No i tutaj, tak jak i wcześniej, bierzemy ten samochód, wjeżdżamy do garażu i zamieniamy go za mule, które tam stoi. Mule trafia wtedy do garażu, będziecie mieli pełen garaż, jeżeli tylko zrobicie to wszystko, co ja tutaj pokazałem. No i tutaj pokazałem wam dwa samochody, ale oczywiście najebałem cały garaż. Pom, proszę bardzo, jak się szybko pokazały wszystkie. Mam cały garaż na live'ie, będę robił na Twitchu, będę robił sobie kopiowanie i zamienię ten cały garaż mule na cały garaż easy. Tak, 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 takie to jest proste. Jeżeli podoba Ci się ten zajebisty patent, jak nazbierać sobie tych mule, żeby można było skopiować dużo samochodów na zachę, żeby nie trzeba było za każdym razem robić tego kopiowania, zostaw łapę do góry. Widzę, że spodobał Ci się ten filmik, więc zasubskrybuj, włącz sobie powiadomienia. Elo.